Dziulu, dziula. Dziulu, dziula. Jedz ładnie. No. O. I co, dziundziole? I co? I co teraz? No i kto jest debeściak? Kto jest debeściak? No? No? Kto suszy dupkę dzisiaj? Co? Kto suszy dupa, dupala tu susz, będzie suszył? Co? No, Iwanek. Powrót, tak? Ty już wiesz, o co chodzi. Tak, Persunia, ty musisz tu pilnować tych, tych pierdziochów tutaj wszystkich. O, tu proszę, od Mori trzeba było kantarka pożyczyć. O, tu i raz, dwa i trzy, i trzy tu. Trzy tu siedzicie na dwóch pokojach. Tak? Na dwóch pokojach we trzy siedzicie? Eee, no kurde. I mama was tu pilnuje? I ciocia? Tak? Grzeczny. Będzie tu spokój nocny? No, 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 no. No, no, no. Ja ci chyba ten kantarek ściągnę, bo on jest za duży. Na ciebie, tak? A gdzie ta mała bździągwa cecia? Proszę oddać ten kantar, kurde. Co? Chcesz z kung fu? No. Mam iść kimono założyć do domu? Mam iść po kimono? No. To spokojnie tu. No, oczekiwać. Pasja! Gdzie ty przysiadłaś tu? Chodź tu. Chodź tu. Posuń tą grubą dupę. Puść. I Boże. <laughs>